To było pierwsze spotkanie tak szerokie, z tak szeroką obecnością publiczności, słuchaczy. Ja nie dobierałem, nie wybierałem gości, którzy dzisiaj do nas dołączyli. Zależało mi, żeby były reprezentowane szerokie poglądy. Poglądy, które są poglądami demokratycznymi, które są poglądami propolskimi, proeuropejskimi. No ale dla mnie to bardzo ciekawe doświadczenie także, pokazujące, jakiego rodzaju wątpliwości, pytania się pojawiają, co ludzi dzisiaj martwi, denerwuje, irytuje i to jest wszystko pracą domową dla mnie jako dla polityka. Ja od półtora roku jestem posłem do Parlamentu Europejskiego i wiele moich obowiązków jest tam, jest w Brukseli, jest w Strasburgu, ale wiem doskonale i pamiętam, że zostałem wybrany w Warszawie, to jest mój okręg wyborczy. Polska jest moim krajem, moją ojczyzną i będę się spotykać w różnych miejscach Polski z wyborcami, żeby rozmawiać o przyszłości i oczekiwaniach wobec naszej partii i naszej koalicji. Jest zapotrzebowanie na taką partię jak Polska 2050, rozumianą jako partia centrowa, o poglądach progresywnych, liberalnych, a zarazem mającą takie ludzkie oblicze, ludzkie serce, czucie ludzkich potrzeb. Taką partię chciałbym nadal współtworzyć. Ja dzisiaj poinformowałem, że zaczynam zbierać podpisy, bo trzeba do 9 grudnia zebrać odpowiednią liczbę podpisów członków naszej partii i to jest warunek wstępny przed wyborami, które będą w styczniu przyszłego roku. Zobaczymy, jak się będzie sytuacja kształtowała w grudniu i na początku stycznia, ale skoro zbieram podpisy, to znaczy, że także biorę pod uwagę udział w tych wyborach.